Rosja płonie. Czy natura wygra z reżimem? Czyja to wina? Reżimu Putina? Zmiany klimatu? Głupich decyzji politycznych? Powszechnej bylejakości w zarządzaniu i korupcji na każdym kroku? Jak odbije się to na Rosji, na jej mieszkańcach? No i przede wszystkim, co z tą piękną przyrodą? Cześć, nazywam się Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Dziś przedstawię Wam materiał o pożarach w Rosji. Media informują o kolejnych pożarach, które trawią kraj. W ostatnich dniach ekstremalne pożary szaleją na Uralu i Syberii. Setki ludzi zostały pozbawione dachu nad głową. Żywioł nie pozwala o sobie zapomnieć. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i lajkowania filmów. No to jedziemy z materiałem. 3 tygodni region Kurgan płonie. Płoną wsie i małe miasteczka. Według raportów lekarzy zmarło tylko w tym regionie 21 osób. Wielu straciło swój i tak skromny i najczęściej nieubezpieczony dobytek. Zwierzęta domowe i żywy inwentarz giną w pożarach. To tylko jeden z regionów objętym pożarami w Rosji. Obecnie płonie ponad 60 tysięcy hektarów terenu. Aby sobie uzmysłowić tę wielkość, przełóżmy to na coś, co jesteśmy sobie w stanie sobie wyobrazić. Stadion PGE Narodowy w Warszawie usytuowany jest na powierzchni 28 hektarów. Mówimy więc o pożarach o powierzchni ponad 2100 stadionów narodowych. Robi wrażenie. Na razie to dopiero początek, wiosna dopiero zaczyna wkraczać na rozległe tereny Federacji Rosyjskiej. Według raportów Ministerstwa Sytuacji Nadzwyczajnych pożary pochłaniają rocznie takie oto tereny. W 2017 roku około 15,8 milionów hektarów, w 2018 roku około 12,9 milionów hektarów, w 2019 roku około 12,3 milionów hektarów, w 2020 roku około 18,1 milionów hektarów, w 2021 roku około 18,2 milionów hektarów, w 2022 roku około 18,8 milionów hektarów. Ostatnie 3 lata w wielkich pożarach lasów, pól uprawnych, łąk i tym podobne płonie w Rosji powierzchnia ponad 55% powierzchni Polski, który ma 32 miliony hektara. Znając skalę tego, z czym się będą mierzyć rosyjscy strażacy, wróćmy do regionu Kurgan. Pożary krajobrazu w regionie Kurgan notuje się zwykle od początku roku, a w kwietniu ich liczba tradycyjnie zaczyna rosnąć. Klasyczne, znane u nas wypalanie traw przez rolników starej daty. Od 5 do 26 kwietnia bieżącego roku pracownicy Ministerstwa Sytuacji Nadzwyczajnych zlikwidowali 290 pożarów krajobrazu, z których część dosięgała zabudowań. Najtrudniejszy był okres od 27 kwietnia do 7 maja. W regionie panowała wyjątkowo wysoka jak na ten czas temperatura do 28 stopni i wiatr w porywach przekraczający 20 metrów na sekundę. Jedną z pierwszych, która się zapaliła, była wieś Loguszka w powiecie kretowskim. W wyniku pożaru spłonęło kilkadziesiąt domów i innych budynków. Według okolicznych mieszkańców ogień pojawił się od strony torów kolejowych, a pożary pojawiły się tu i ówdzie w różnych częściach wsi. W pożarze zginęła kobieta urodzona w 1935 roku. Mieszkańcy wsi opowiadają, że domy, szopy, łaźnie płonęły natychmiast i spłonęły w ciągu 10-20 minut.
Wyłączono prąd, więc nie mogli gasić pożaru pompami elektrycznymi. Wodę musieli nosić wiadrami z najbliższego zbiornika. Komuś udało się uratować stodołę, komuś szklarnię, ale większość ofiar pożaru straciła wszystko. Choć wiem, że wielu z Was może tak szczegółowy opis nie interesować. W końcu nie mamy w zwyczaju za bardzo współczuć mieszkańcom Rosji, natomiast jest to ważne. Mając odpowiednią ilość ludzi oraz sprzętu, można interweniować szybciej, sprawniej i nie dopuszczać do rozprzestrzeniania się pożarów, lub przynajmniej zyskać na czasie, który pozwoli bezpiecznie ewakuować mieszkańców. Jak wygląda to w Rosji na przykładzie tego regionu? Gubernator Wadim Szumkow na spotkaniu z prezydentem Władimirem Putinem zaproponował rozmieszczenie na terytorium Kurganu pododdziału Służby Federalnej liczącego do 50 osób, a także wcześniejsze niż zwykle wprowadzenie specjalnego reżimu przeciwpożarowego. Zabrania się palenia śmieci i suszenia traw, a także używania otwartego ognia na gruntach rolnych. Tak, i to by było na tyle. Służba nie została jeszcze związana, ludzie do teraz nie są zatrudnieni. Nie ma mowy o dodatkowym sprzęcie. Sezon pożarów w tym regionie zaczyna się na początku kwietnia. Tradycyjna organizacja po rosyjsku, ale przyroda też płata figle. O to, że pożar niszczy budynki mieszkalne, władze regionu Kurgan obwiniają silne wiatry i gęstą zabudowę. Tak, budynki na wsi pośrodku Rosji upchane jak sardynki w puszce. Według wicewojewody ostatnie 3 lata, na przełomie kwietnia i maja, wiatry w regionie są bardzo silne. Ogień w ciągu dnia może zmieniać swój kierunek kilkukrotnie. Noskow wyjaśnił, że podczas niedawnych pożarów w gminie Wergaszyński wiatr zmienił się 3 razy dziennie. To sprawia, że gaszenie pożarów jest bardzo trudne, ponieważ rzucamy wszystkie siły na stronę, z której wieje wiatr, aby chronić osady, lasy, a wiatr się zmienia, a my po prostu nie mamy czasu na przerzut sił i środków. Chciałbym się zatem skupić na tych siłach i środkach oraz jak wojna z Ukrainą odbija się na zabezpieczeniu przeciwpożarowym kraju. Federalną Służbę Ochrony Przeciwpożarowej Rosji zatrudnia około 280 tysięcy pracowników. Wchodzą w jej skład strażacy, specjaliści do spraw zapobiegania pożarom, inżynierowie pożarnictwa oraz inne osoby zaangażowane w ochronę przeciwpożarową. 280 tysięcy, choć wydaje się dużo, to nie oddaje skali, dlatego proponuję porównać te liczby z naszym krajem. Według informacji opublikowanych przez Państwową Straż Pożarną w Polsce na dzień 31 grudnia 2021 roku służba ta zatrudniała około 78 tysięcy strażaków. Wśród nich są zarówno strażacy zawodowi, jak i ochotnicy, którzy pełnią służbę na rzecz społeczności w swoich wolnych chwilach. Według danych z 2021 roku Rosja ma około 146,7 milionów mieszkańców, a Polska około 38,4 milionów mieszkańców. Przyjmując powyższe liczby, możemy obliczyć następujące wartości. W Rosji przypada około 1,9 strażaka na 1000 mieszkańców. W Polsce przypada około 2 strażaków na 1000 mieszkańców. Mamy więc bardzo podobny współczynnik strażaka na mieszkańca. Znacznie ciekawiej jest jednak, jeżeli przeliczymy strażaków na kilometry kwadratowe. Powierzchnia Rosji wynosi około 17,1 miliona kilometra kwadratowych, a Polski około 312,7 tysiąca kilometrów kwadratowych. Przyjmując, że liczba strażaków w Rosji wynosi 280 tysięcy, a w Polsce 78 tysięcy, możemy obliczyć następujące wartości. W Rosji przypada około 0,02 strażaka na kilometr kwadratowy, w Polsce przypada około 25 setnych strażaka na kilometr kwadratowy. Mam nadzieję, że zaczynacie rozumieć, w którym kierunku Was prowadzę.
Strażacy w Rosji mają do opanowania średnio 12,5 razy większy teren niż strażacy w Polsce. Z wozami strażackimi jest jeszcze ciekawiej, gdyż w Polsce Straż Pożarna razem z OSP posiada około 22 tysiące wozów strażackich, gdzie w Rosji mamy około 53 tysiące wozów technicznych, których większość to wozy typowo strażackie. Podsumowując, jeżeli spojrzymy na wielkość Federacji Rosyjskiej, to Polska ma dwunastokrotnie bardziej nasycony teren strażakami i 24-krotnie bardziej nasycony teren sprzętem, nie mówiąc o jakości tego sprzętu, bo tu pewnie też przeważamy. I teraz wyobraźcie sobie, że w trakcie dużych pożarów te wyraźne braki uzupełniają zastępy żołnierzy, których w Rosji nie brakowało. Obecnie żołnierze giną gdzieś na froncie w Ukrainie, nie mogą uzupełniać na bieżąco strażaków. Mało tego, strażacy też zostali zmobilizowani. Nie ma dostępnych informacji o ich liczbie, natomiast nawet jeśli nie zostały wysłane jakieś duże liczby strażaków na front, to i tak czarno na białym widać spore braki. Jak łączą nam się te pożary z wojną? Otóż wiele pożarów trawi nie tylko wioski, lasy i pola. Pożary spowodowały również kilka wybuchów składów amunicji. Przez tereny, które obecnie są pod wpływem ognia, przechodzą również linie kolejowe oraz drogi. Te są na trasach logistycznych wojska rosyjskiego. Wielowymiarowe problemy z dużymi pożarami natury wraz z zwiększoną ilością ataków Ukraińców na cele militarne i fabryki powodują widoczne braki kadrowe. Atak na Ługańsk i zakład przemysłowy oddalony o 150 km od linii frontu powodują, że strażacy nie są w stanie być wszędzie w tym samym momencie. Miasta, front, fabryki będą miały priorytet, a to z kolei może się odbić na procesach gaszenia lasów. Wielkie pożary najprawdopodobniej w tym roku będą siały potworne zniszczenie z dwóch, a nawet z trzech powodów. Powód pierwszy: fizyczne przeniesienie strażaków i wozów strażackich w strefę działań wojennych. Powód drugi, o którym się nie myśli jeszcze, to dziura budżetowa i przycinanie finansowe regionów, cięcia rzędu 30%. Trzeci powód: kredyty i upadające biznesy, niedokończone hotele, w połowie opuszczone centra handlowe i tym podobne. Jest to praktyka znana od wielu lat. Po prostu dziwnym przypadkiem stają w ogniu, a ich właściciele odchodzą z pieniędzmi z odszkodowań. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału. Zapraszam na kolejny film na naszym kanale. Hej!